Z wielką radością witamy Was na uroczystości powiatowego rozpoczęcia roku szkolnego. To dla nas ogromny zaszczyt móc stanąć przed Państwem i wspólnie celebrować początek nowego etapu w edukacyjnym życiu społeczności szkolnej z terenu powiatu szczecineckiego. Dzisiaj spotykamy się tutaj, aby uroczyście zainaugurować nowy rok szkolny, pełen nadziei, nowych wyzwań oraz możliwości. Jest to czas, kiedy wszyscy, zarówno nauczyciele, jak i uczniowie, pełni energii i zapału po wakacyjnym wypoczynku, wkraczają na nową ścieżkę wiedzy i doświadczeń.
Rok szkolny dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć niesie ze sobą wiele wyzwań, ale również ogromne nadzieje. Wszyscy pragniemy, aby był to czas pełen sukcesów, nie tylko naukowych, ale i osobistych. Wierzymy, że dzięki wspólnej pracy i zaangażowaniu każdy dzień przyniesie nowe osiągnięcia i radość z odkrywania świata.
Każde rozpoczęcie roku szkolnego to uroczystość, w której rozpoczynamy coś, co nas będzie czekało i, i też wielka niewiadoma. Rozpoczęcie roku szkolnego w pierwszym liceum ogólnokształcącym to rozpoczęcie roku szkolnego w najlepszej naszej szkole, jeżeli chodzi o kształcenie średnie. Pozwolę sobie przypomnieć tylko, że właśnie w czerwcu mówiliśmy o tym, że uczniowie tej, tej, tej szkoły to trzydziestu olimpijczyków, którzy uczestniczyli w olimpiadach szczebla centralnego, więc edukacja, kształcenie i to, co jest związane z kadrą i zespołem, to są numer one w powiecie szczecineckim i z tego cieszymy się ogromnie. Drodzy Państwo, niedawno uczestniczyłem w otwarciu roku szkolnego w mieście Szczecinek i tam było takie bardzo fajne hasło. Miło Was widzieć. Chciałoby się powiedzieć do młodzieży, miło Was widzieć, dlatego że faktycznie dzisiaj rok szkolny w szkołach średnich, czyli liceach, technikach i szkołach branżowych rozpoczyna trzy tysiące pięćset piętnastu uczniów. Można powiedzieć, że to takie małe miasteczko, które przyjeżdża do Szczecinka i to już widać. Zaczynając dzisiaj, jadąc do pracy, zauważyłem, że i więcej, więcej samochodów, większe, większe korki są, ale też ogromna rzesza dzieci, młodzieży jest i tak naprawdę to dzisiaj Szczecinek właśnie będzie żył, żył tymi młodymi sercami, młodym myśleniem. Myślę, że wszyscy z tego się cieszymy ogromnie. Dla nas to oczywiście jako samorządu powiatu szczecineckiego, organu prowadzącego szkoły, to jest ogromne wyzwanie. Przez okres wakacji staraliśmy się zrealizować wiele przedsięwzięć, różnego rodzaju działań, które przede wszystkim mają poprawić edukację i kształcenie Naszej, naszej młodzieży. Drodzy Państwo, ten, w tych trzy tysiące pięćset piętnastu uczniach jest tysiąc czterysta dwudziestu jeden uczniów liceów ogólnokształcących. Ja się z tego cieszę ogromnie, dlatego że jednocześnie zawsze patrzę na, na tych uczniów, którzy uczęszczają do techników i szkół branżowych. Do techników od pierwszego września będzie uczęszczać tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć uczniów, a do szkół branżowych czterysta osiemnaście. Więc my mamy tak naprawdę dobry, dobre relacje, jeżeli chodzi o kształcenie zawodowe i kształce-, i kształcenie ogólno, ogólnokształcące. To jest istotne i ważne, dlatego też, że w tym naszym infrastrukturze edukacyjnej staramy się, aby na najwyższym poziomie promo-, proponować i, i edukować i kształcić młodzież w technikach i szkołach branżowych. To jest niezmiernie, niezmiernie ważne i z tego w związku z tym ponosimy również duże nakłady, ale te nakłady nam się opłacają.
Masz w sobie wiarę, kiedy się zdaje, że już nie wyjdzie nic. Ona daje siłę, by się wzbić. Nic nie jest niemożliwe, choć są dni, gdy trudno uwierzyć w to i łatwiej lęk ukrywać, niż pokonać go. Jednak mówisz sobie walcz, kto miałby być lepszy niż ty? Masz w sobie wiarę, kiedy się zdaje, że już nie wyjdzie nic. Ona daje siłę, by się wzbić. To jak świat nas widzi, jednakowy los, tyle samo szans, a resztę sobie wymyśl, wolną drogę masz.
Muszę powiedzieć, że niezmiennie mi imponuje, że potrafi dwadzieścia minut bez kartki, tak jak ja się podpieram coraz częściej. No ale to jest sprawa wieku, że wątek umyka, że tak powiem, więc nie chcę się na, tego, na to narazić. Ale no potrafi nie tylko to, co e, wielokrotnie podkreślałem, <laughs> że to jesteś, no ale są, są tacy, że tak powiem, ludzie, którzy znają te liczby, potrafią, potrafią z pamięci jakieś dziesiątki liczb powtarzać. On to miał zawsze tą, tą taką zdolność, czego ja nigdy nie miałem, ale przede wszystkim mówił dwadzieścia minut w sposób ciekawy. I ja się dzisiaj cieszę z tego, że ja te parę słów, które chcę Państwu przeczytać, że ja je sobie napisałem, dlatego że nie będę posądzony o plagiat, tak? Dlatego że okazuje się, że nasze myślenie o, o, o szkolnictwie jest niezwykle podobne i, i parę wątków. Oczywiście moje wystąpienie Proszę się nie obawiać, nie będzie dwudziestominutowy, ale parę wątków się oczywiście powtórzy. Chcę też powiedzieć, że <laughs> bardzo mnie ucieszyło, że, że, że pan starosta, pan, pan staroście się spodobała ta maksyma, która była, była w, na otwarciu roku szkolnego szkół podstawowych, że mi, miło was widzieć, chyba tak, tak to było. Mnie się z kolei, muszę, muszę tutaj skomplementować, bardzo podobało to, co przytoczono, to zdanie Mandeli, Nelsona Mandeli. Nie wiem, skąd żeście to, że tak powiem, no, wczaili takie, takie, takie zdanie, ale ono jest niezwykle słuszne, tak? Siła, siłę, siłę edukacji naprawdę trudno przecenić, szczególnie to ma znaczenie w takich krajach jak R P A, tak? I, i znając całą drogę Nelsona Mandeli, miał w stu procentach rację. Za nami inauguracja tego roku szkolnego w szkołach podstawowych. Jestem już po rozmowach z panem starostą. Mam nadzieję, że uroczystości już związane z Dniem Edukacji Narodowej i zakończeniem roku szkolnego zrealizujemy już wspólnie. Szkoły, dla których organem prowadzącym jest miasto, są takim naturalnym zapleczem dla szkół ponadpodstawowych, czyli kolokwialnie mówiąc dla, dla szkół starosty. Dlatego nasze kłopoty ewentualne z naborem, z demografią nieuchronnie przełożą się po kilku latach na kondycję szkół średnich. Mimo że powinny mnie właściwie obchodzić tylko głównie szkoły podstawowe i przedszkola, z dumą myślę o osiągnięciach szczecineckich szkół średnich. Naprawdę miło mi było e, słuchać, że braliście udział w tylu olimpiadach, że uzyskaliście dobre wyniki maturalne. Kondycja naszych szkół niepublicznych jest również niezmiennie dobra. Szkoła muzyczna pierwszego i drugiego stopnia to perełka, do pewnego stopnia ewenement na skalę ogólnopolską. Dlatego też należy dbać o nasze szkolnictwo na każdym poziomie, aby przynajmniej nie zepsuć tego, co już zrobiono.
Getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Tons of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough for me. Never, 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 never For me, for me, never give up, never give up, never give up. For me, for me, for me. All the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little.
Trudne i łatwe zdarzają się dni, ale to w ogóle nie przeszkadza mi. Przeczucie mam, że musisz uczyć się, lecz ta bajka się nie skończy źle. To bo Elkę kocham i nie wiem, jak bez szkoły mógłbym żyć. Choć odkryjmy więc, czym edukacja jest, by razem nauczyć. Wakacje teraz kończą się, a przygoda z naszą szkołą rozpoczyna bieg. Nauczyciele pragną, by nauczyć nas, nie martw się, ze wszystkim wyrobią się w czas. Więc tornister weź, pakuj się, żeby dzwonek nie zaskoczył cię. Przyjaźnie tu nawiążesz wnet i na lata zapamiętasz je. A wszystko to, bo Elkę kocham. Nie wiem, jak bez szkoły mógłbym żyć. Choć odkryjmy więc, czym edukacja jest, by razem nauczyć.